Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gothic trzy. I pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy ostre zmagania ze właśnie z mieszkańcami tutaj Montery, kiedy chcieliśmy ją odbić i zaprowadzić tutaj porządek.
Czemu nie?
Jak też się udało?
Tak, pewnie. Miłość to...
Tak też się udało. Wszystko zostało naprawione, or- orkowie wypędzeni, tutaj jeszcze resztki trupów leżą. Ja, jak mówiłem, między odcinkami sobie, po tamtym odcinku sobie przejdę i osobiście wszystko pozabieram, że różnego rodzaju rzeczy z tych skrzyń, z tego rodzaju tam innych pierdół, żeby tylko nie zanudzać was tym. No i tak też zrobiłem. Wszystkie rzeczy są pozbierane, tutaj dużo wódki mamy, żeby wódka już wam pokazuje e, wytrzym- do wytrzymałości. Mikstury lecznicze trochę mamy, ale na razie będę się leczył, leczył tym, co mamy najwięcej, czyli e, mięsem. A my, oficjalnie mogę powiedzieć, ruszamy w dalszą przygodę. Monterę zostawiamy za swoimi właśnie plecami i udajemy się w kierunku, już wam mówię, Gothy. Jednakże tutaj jest już kolejna sprawa organizacyjna. Montera była ostatnim miastem, które będę mógł tak sobie bezkarnie po prostu odbić, gdyż w momencie...
Wiem, człowieku, wiem.
Słuchajcie, każdy mogę teraz sobie odbić miasto tak naprawdę. Got, w Gocie pomożemy, pójdziemy do Faring.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Faring nie będę odbijał już, bo jeżeli odbiję Faring, to wszystkie te inne miasta już będą mnie nie lubiły.
Niektóre problemy same się.
Będą wiedziały, że coś się dzieje i nie ufać obcym. Od razu, jeżeli się tylko im pokażę, rzucą się na mnie. Co skutkowałoby oczywiście niedostawaniem zadań, niewykonywaniem questów, mniejszą ilością doświadczenia za wszystko. Także my tego nie chcemy. Od teraz, przepraszam bardzo, coś się dzieje. A, dzik. Także ja te, my tego nie chcemy i teraz będziemy grali tak bardziej na, na zaufanie dla nich. Będziemy tutaj pomagać. Dobrze, pójdziemy dalej. Będziemy pomagać. Oczywiście nie na zawsze. Kiedyś odbijemy to wszystko. Na razie teraz trzeba się trochę schować, tak jakby to powiedzieć.
Walczyć z ukrycia. Warg. Pamiętacie wargów z Gothica dwójeczki? Kurde, to były potwory dobre. Jednakże tutaj raczej nam za dużego problemu nie będą sprawiały. Już sami widzicie, jak, jak tylko schodzą na parę strzałów. Warg sto doświadczenia w poprzedniej części było za niego bodajże trzysta. Ale co my będziemy w ogóle tutaj porównywali te dwie gry? Tego nie ma co tutaj porównywać. Gothic Gothiciem. Wszystko swoim torem idzie. A my, czekajcie, dotarliśmy właśnie do Gothy i tutaj,
Tak jakby mało nam było mor.
tutaj właśnie zajrzyjmy, co się tutaj właściwie dzieje. Ile, ile, ile mamy w ogóle hajsu? czterdzieści trzy tysiące, a reputacja? Buntowników dwadzieścia osiem, gońców leśnych dwadzieścia pięć za jedno zadanie, ale okej.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym. Mają honoru. Tak to już jest.
Okay. Nie żebym w ogóle się o coś pruł, nie?
Honor zdobywa się w bitwie.
Dobrze, wać pan prawisz.
Tak jakby mało nam.
Mamy tutaj zgraję orków pilnujących tego miejsca, a tutaj jest ich dowódca.
Ręka, kar, pięść, która bije.
Potros. Porozmawiajmy z nim.
Ej ty! Czemu biegasz na wolności, Mora? Gadaj albo wygarbuję.
Hmm.
Nie zatrzymasz mnie.
Nie, tak nie będzie.
Ha! To samo mówił tamten więzień. Teraz siedzi w mojej celi i błaga o łaskę. Lepiej więc bacz, co mówi. Takie słabiaki jak ty nie mają czego szukać w tym przeklętym miejscu.
Mm.
Co tu robisz?
Dowodzę posterunkiem Gotha i traktuj mnie z należnym szacunkiem.
Jaką zbrodnię popełnił więzień?
To buntownik.
O!
Gdy nadejdzie właściwa pora, czeka go egzekucja na oczach wielu mor.
Zaraz się okaże, kim on jest.
Uwolnij więźnia.
Ha, ha, ha! Czemu miałbym to zrobić? Nie mogę się doczekać twoich prób przekonania mnie.
Uratuj Gorna, złap orków z Gothy. Proszę bardzo, więźniem jest Gorn.
Ile muszę ci zapłacić za jego uwolnienie?
Musiałeś postradać zmysły, Mora. Musiałbym otrzymać mnóstwo złota, abym zapomniał.
Ile ko-
Ha! Nie stać cię. Dwa tysiące sztuk złota.
Proszę.
Proszę, weź złoto i uwolnij więźnia.
Dałabyś mi tyle złota za plugawego buntownika, Mora? Ach, dobra, weź go sobie, ale nie chcę żadnego z was tu więcej widzieć.
I teraz tak.
Zaraz ci pokażę, który z nas dwóch jest.
No, no.
Nikt mnie nie pokona.
Ech.
Powolutku, powolutku. Okej. Pokonaliśmy go. Okej. Kufer. Zajrzyjmy do kufra. O, kamień teleportacyjny do Gothy. Bardzo ciekawie. Szkoda, że nie miał naszych dwóch tysięcy sztuk złota, ale to aktualny, na aktualnym naszym poziomie jest mało co ważne. Gorn!
No, jesteś wreszcie. Wyciągnij mnie stąd do cholery.
Gorn, w co ty się znowu wplątałeś?
Chciałem znaleźć w mieście Gotha kamień teleportacyjny do stolicy, Vengardu. Niestety pełno tam szkieletów i zombie. Na ich czele stoi paskudny demon. A kiedy uciekaliśmy przed potworami, dopadli mnie orkowie. Reszta buntowników zginęła.
Po co ci kamień?
Po co ci kamień teleportacyjny?
Buntownicy z Okary chcą się dostać do zamku króla. Mówią, że w mieście Gotha znajduje się kamień teleportacyjny do stolicy.
Pracujesz dla buntowników?
Nasz przyjaciel Lee nadal chce wyrównać rachunki z królem. Kazał mi znaleźć sposób, żeby się do niego dostać. Okara wydawała się najlepszym punktem wyjścia.
No dobrze. Gdzie teraz znajduje się Lee?
Gdzie jest teraz Lee?
Gdzieś wśród lodowych bezdroży Nordmaru poluje na orków i takie tam.
Gdzie jest to miejsce, Okara?
Okara to kopalnia rudy żelaza na zachód od Gothy. Buntownicy wykuwają tam broń do walki z orkami.
No dobra. Od kiedy ty się boisz w ogóle ożywieńców?
Od kiedy to boisz się ożywieńców?
Gotha to piekło. Ty też zadrżysz, kiedy stawisz czoło temu demonowi, uwierz mi.
Czemu zaatakowałeś miasto, skoro wiesz, że grasuje w nim tak straszny demon?
Buntownicy dali mi ten boski artefakt. Jakiś kretyn wmówił mi, że zapewnia on nietykalność. Nic z tego. Demon i tak był dla mnie zbyt silny.
Gdzie jest ten boski ar- W ogóle?
Gdzie jest teraz ten boski artefakt?
Ach, zgubiłem go w czasie walki z demonem z Gothy. Ten potwór musiał zabrać artefakt ze sobą.
Dobra, jesteś wolny.
Jesteś wolny.
<laughs> Dziękuję, przyjacielu.
Zapiszmy grę lepiej. I ruszmy na tego demona z Gothy. Zobaczmy. Bo z tego co wiem, on ma jeden z boskich artefaktów, które potrzebujemy, żeby przejść grę.
Zabijmy tego demona z Gothy.
Nie mam ochoty, ale co mi tam? Nikt nie żyje wiecznie, prawda? <laughs> Powiedz mi, kiedy...
Takie podejście mi się podoba.
Gotha czeka.
No dobrze.
Zapiszmy jeszcze raz polowanie na demony z Gornem. Lecimy.
Dobry.
Potem sobie z nim jeszcze porozmawiamy. Z tymi orkami też.
Honor zdobywa się w bitwie.
Wyjmijmy od razu swoją broń, bo jak już tutaj widzę, mamy dużo nieumarłych na horyzoncie. Znaczy jednego na razie, ale więcej się tutaj zaraz wysypie
Kolejna bestia! Pokazałeś mu!
zombie. O kurde. Zaczyna się jazda. Kurde, dostaniemy zaraz w pierdy. Dobra, zostaw Gorna. Wchodzimy. Łyk, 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 łyk. Holender. Ajajaj. Wczytajmy grę. Tak też myślałem, że może się to skończyć. Są cholernie ciężcy do pokonania. Zwłaszcza na tym patchu, który sprawia, że w trakcie ich blokowania nie możemy ich ranić. Patch ogólnie bardzo utrudnia nam rozgrywkę. Sami zresztą widzicie, nie? No cóż. Co zrobisz? No nic nie zrobisz. Dobra, no najważniejsze, że gra się trochę, trochę już zaczęła wczytywać szybciej. Już? Możemy kontynuować? Możemy.
Dobry. Właśnie zjeżdżaj stąd.
Schowaj broń!
Czekajcie, zobaczymy, czy
Te cholerne bestie są wszędzie!
ty nawalaj, ja będę strzelał. Albo nie. Powolutku. Patrzcie, patrzcie. W ogóle nie widać, żeby one blokowały. No. No i proszę. Coś jest po prostu nie halo tutaj. Sami widzieliście, nawalałem go, a on stał jak ten kołek. No a cóż, co zrobisz? No nic nie <laughs> zrobisz. Trzeba będzie sobie jakoś z tym poradzić, nie? Demona z Gothy w końcu i tak musimy wypędzić. Boże, co ja mam z tym tekstem, co zrobisz, nic nie zrobisz. Boże.
Hmm. Powiem wam, że ostatnio cholernie zatęskniłem za, za Gotikiem. Miałem długą przerwę od nagrywania Gothica.
To
Znalazłem właśnie Bonda, a nie wrzucałem tamte, tamtego Gothica długo pod, przez to, że jak zobaczyłem, ile waży po prostu tamten, tamten plik filmowy, że waży on, e, ważył dwa i pół giga. Sama walk, walka o Monterę, także no to już jest konkret, jeśli chodzi o YouTube'a. I o ściny, które mi właśnie gra, gra którymi mnie gra ra, raczy w tym momencie, to...
Kolejna bestia.
Dobra. Dobra. Dobra, chodźcie. Trzeba się w końcu nauczyć blokować, bo inaczej nie, nie, nie przejdziemy tego. Dobra.
O jedną parszywą bestię mniej.
Dobra. Dał radę. Piąteczka. I sejwik. Klimatyczna bardzo muzyczka. Także jak już mówiłem, nagrywał, na, nagrałem tamten odcinek, ważył dwa i pół giga, także
Te cholerne bestie są wszędzie.
nie sądziłem, że
Pokazałeś mu.
nie sądziłem, że on będzie aż tyle ważył, co mnie zniechęciło w pewnym stopniu do do, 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 do przesyłania go, co właśnie to spowodowało zatrzymanie na jakiś czas, krótki czas, ale zawsze zatrzymanie serii.
To załatwi sprawę.
Ale już spokojnie wracamy, jesteśmy gotowi, żeby walczyć dalej. Film? Tamten film nie przesyłał się zbyt długo. Wszystko już jest poprawione u mnie z internetem, także to, to nie podlegało wątpliwości, że, że on i tak się pojawi.
Sam się o to prosiłeś.
O shit, jest i demon. Demon z Gothy. Trzeba go przyprzeć do ściany. Dobra, blokuj, blokuj, blokuj. Uciekaj. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Blokuj. Piątka. Bardzo ładnie sobie z nim poradziliśmy. Nawet, nawet nie, nie poczułem, że on był aż taki silny. No w sumie mógł być taki silny, bo jak skoro Gorn został sam tutaj, no to mogło sprawić mu trochę problemu to wszystko.
Pokazał o jedną parszywą bestię mniej.
Okej. Pierścień Addanosa. To, czego potrzebowaliśmy. Także myślę, że wszystko zostało. Następni idą. Czyli trzeba będzie ich zaraz skosić.
Kolejna bestia.
O fuck. Fuck, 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 fuck. Tak czułem, że się to może skończyć. Ty sobie walcz, Gorn, naprawdę. Ja ci nie będę może przeszkadzał. Ja ich wystrzelam lepiej. Bo to się w pale nie mieści. Zombie. Idziesz na mnie? Chodź, chodź, chodź. Hedzika ci zaraz strzelimy. Dobra, jeszcze jest szkielecik. Bełtów mamy trochę to. Dobra, nic. Nie będziemy marnować. Okej. Gorn. Demon z Gothy już nikogo nie przestraszy.
Demon z Gothy nikogo już nie przestraszy.
<laughs> Nie mów, znów to zrobiłeś. Mam tylko nadzieję, że nigdy nie spotkasz równego sobie przeciwnika, przyjacielu.
Co zamierzasz dalej?
Gotha wymaga odbudowy. Wielu ludzi szuka jakiegoś miejsca, w którym mogliby się zatrzymać. Nie pozwól się zabić, przyjacielu. To byłaby wielka strata. Ten cały bałagan jest znacznie zabawniejszy z twoim udziałem. Jeśli <laughs> będziesz potrzebował towarzysza,
Dobra. Gorn zostanie tutaj. A my zobaczmy, jak wygląda ten pierścień. Maksymalna siła życiowa plus pięćdziesiąt. Założymy na razie. Zobaczymy. Chociaż mamy czterdzieści punktów. Ja bym wrzucił trochę w energię życiową. Siłę na razie bym zostawił, a energię życiową bym trochę podbudował. Chociaż wiecie co? Zapiszę tutaj grę. I jeszcze ruszymy się dzisiaj po kamień teleportacyjny do Vengardu. Jest on gdzieś tutaj, w tej jaskini. Schowany. Chociaż myślę, że wiecie co? Gotę też zostawimy na razie w spokoju. Tych orków tutaj. Nie będziemy się z nimi tłukli. Tłuc. Cały czas tłukło, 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 tłukło. Ale to tak tłukło. Dobra, tak jak myślałem. Szkieletowi nic nie zrobimy kuszą.
Zapi- będę zapisywał coraz, coraz częściej, bo sami widzieliście, jakie wpierdy dostaliśmy tam. Dobra, wszyscy, już idzie do mnie komitet powitalny. Oh shit. Więcej tego menelstwa nie było? Na pewno było. Tylko jeszcze nie przyszło. Schowajmy się tutaj. Kolejny Gothic, kolejne kombinowanie. Boże, jak ja to lubię w tej, w tej grach, naprawdę. Gothica cenię między innymi za to, że trzeba tak bardzo kombinować. Nawet z otoczeniem. Przede wszystkim z otoczeniem. I ze sposobem walki z nas-, naszymi przeciwnikami. Sami widzicie, dobrze, że założyłem teraz ten pierścień, bo byłaby naprawdę ogromna lipa. Byśmy już zdążyli zginąć. Dobra. To już mamy. Weźmy sobie, łyknijmy trochę tego. Poprawimy mięskiem i, mamy, i możemy lecieć.
To nic nie da.
Dobra, nie mogę podczas walki, tak? Ktoś mnie zobaczył. Sama muzyka na to wskazuje, ale niestety, tu jest zbyt ciemno, żeby cokolwiek zrobić, czyli musimy... Dobra, sorry, było cięcie znowu. Wyjmiemy sobie teraz pochodnie w zamian za tarczę, niestety. I spróbujemy wejść tutaj w otchłań, w głębiej do tej jaskini. Będzie tu dużo ciężej. Jak sami zresztą już widzicie. Ała, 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 ała. Nie, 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 nie. Kurde. Zaciukali mnie. No nic, ale na szczęście mamy save'a tuż niedaleko. Więc wczytajmy sobie grę i rozprawmy się z nimi raz a dobrze. Mam nadzieję, że dobrym korytarzem pójdziemy i szybko zdobędziemy kamień teleportacyjny do Vengardu.
Ogólnie powiem wam jeszcze, że Gothica cenię za to. O Boże, pany, pany, co wam, co, co wam się pany stało? Levitation? Levitation mode on? Pierdykam. Nie to wkliknąłem. Nie F dziewięć, tylko dziewięć chciałem kliknąć. Dobra, padlicho z tym. Wczytałem grę. Levitation mode on. Widzę. E, co jeszcze mówiłem? Za co cenię Gothica? Gothica cenię między innymi za to, że można po prostu na spokojnie sobie usiąść, pogadać, coś, porobić coś ciekawego, ale bez żadnej spiny czy coś, że zaraz mnie ktoś strzeli, dostanę heada. Tak jak na przykład w Far Cry'u. Far Cry ja też oczywiście bardzo cenię. Bardzo lubię tą grę. Naprawdę. Tylko o tyle jest różnica między Far Cry'em i Gothiciem, no wiadomo jaka, ale też o to chodzi, że w Far Cry'u musi być maksymalne sto procent skupienia podczas gry, żeby, żeby nic, nic się nie stało. Natomiast Gothic,
To nic nie da.
Gothic jest o tyle specyficzny, że nawet w trakcie najcięższej walki można sobie gadać na przykład o pierdołach. Tak na przykład jak teraz robię. Teraz mamy ciężkie walki, walczymy. Ogólnie zombie chodzą po ścianach. A ja mogę siedzieć i po prostu gadać i gadać i gadać. Epickie pierdzielenie. Level expert. <laughs> O wszystkim. O dupie Marynie mogę wam no, nawet gadać, a... Czekajcie, podejdziemy go jakoś tutaj. Podejdziemy. Chodź, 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 chodź. Zejdziesz? Zejdziesz. Fuck. Okej. Kolegę, koledze już podziękujemy jak na razie. Zjemy sobie troszkę mięska. I obczajmy, który mamy w ogóle poziom. dwudziesty drugi. To nic, to w kolejnym odcinku musimy się zabrać za wydawanie punktów umiejętności już.
Za ciężkie.
Okej. Skoro za ciężkie, to zapiszemy sobie grę. Nie wiem, czy przed chwilą to robiłem, czy nie, bo ja już zapominam o takich rzeczach. To jest odruch. O! Do świątyni w Vengardzie. Zdobyliśmy kamień teleportacyjny. To znaczy, że aktualnie możemy już się udać z powrotem do wyjścia.
Zaliczone. Mikstura wytrzymałości. No zawsze coś. Zawsze coś tam nam wpadnie dodatkowego. Dobra, dzięki bardzo. Załadujmy sobie ten tutaj ekwipunek. Zapiszmy grę i skośmy tego jeszcze jednego gościa tutaj. I myślę, że będziemy mogli dzielnie powiedzieć, że skończyliśmy odcinek. Okej. Także słuchajcie. Dzięki bardzo za ten odcinek. Zapraszam Was do kolejnych, w którym to już udamy się prawdopodobnie do, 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 do Faring tutaj. Vengard na razie sobie odpuścimy. Pójdziemy do Faring i zobaczymy, jak sytuacja się będzie miała. Dzień, dzień, ktoś coś pisze na Steamie, fajnie. Także ja jestem Norris, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za ten odcinek. Zapraszam Was do kolejnych.
Wolałbym.
I mam nadzieję, że jeszcze przy okazji niedługo znajdziemy jakieś e, ciekawe miejsce.
Pokaż.
Chwila.
Zobaczymy, co się stanie.
Żebyśmy mogli...
Przydałoby się dać mory nauczyć.
Czekajcie, co ja... A. Dołóż złoto, handluj, okej. Przydałoby się rozłożyć trochę umiejętności także. Dzięki bardzo jeszcze raz. Na razie. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was. Cześć.